Like a Hellcat.
Siema mordeczki, ja jestem Suliq, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj taki infoblog dotyczący tego, że chcę zrobić Q and A. E, więc tak, po pierwsze, piszecie pod tym filmem pytania, e, nie dosyć osobiste, takie zwykłe, normalne pytania. E, w następnym filmie odpowiadam na nie, ale to nie, to nie tylko to. Chciałem też zrobić poradnik z O B S a, to znaczy ustawienia i tym podobne, takie, które ja używam, ponieważ no, jeżeli ktoś chce być youtuberem i jeszcze nie wie, jak ma nagrywać, i lepiej niech nie nagrywa telefonem tak jak ja, bo to jest po prostu jedno istna katastrofa. Więc pobierę sobie O B S a, ale to w następnym odcinku, jeżeli będzie piętnaście łapek w górę pod tym filmem, to robię właśnie ten poradnik z O B S a. Eee, to do komentarzy. Chciałbym też, żebyście napisali mi swoje propozycje, czego mógłbym jeszcze poradniki robić, na przykład, e, no nie wiem, cokolwiek w ogóle, po prostu poradniki do wszystkiego. Po prostu, tak, żeby po prostu było można nagrać i żeby było fajnie, żeby, wiecie, wyświetlenia, żeby wleciały i, i w ogóle. Dobra, ale jak już mówiłem o tym Q and A. Pytania w następnym odcinku. Robię film i po prostu na te pytania odpowiadam. Eee, cóż. Oczywiście ja nikogo nie ten nie zachęcam do tego. Znaczy zachęcić <laughs> może zachęcam, ale mój kuzyn, nieważne który, bo mam wielu kuzynów, e, mówił mi, że tak, proszę tych ludzi o te sub-, suby i no właśnie, tylko proszę, nie musicie tego robić. Oczywiście niektórzy z was, może, którzy są nowi, mogą powiedzieć, że nie subuję, bo na razie mam mało filmów. Oczywiście, ja to rozumiem. Rozrośnie się mój kanał, to będą leciały subskrypcje, wiadomo, na razie jest chyba z pięć filmów na moim kanale. To wiadomo, ale i tak trzydzieści subskrypcji to jest bardzo dużo, z czego bardzo się cieszę. No ale gdyby nie wy, to oczywiście nie byłoby w ogóle nic. E, Będę robił te filmy dla was, na waszą prośbę, dlatego mówię. Piszcie w komentarzach, moi drodzy, czy film się podoba. Tak jak już dzisiaj mówiłem, pytania do Q and A, no i oczywiście też propozycje poradników, jakie mógłbym zrobić. Ja będę odpisywał, będę reagował na te wasze komentarze. Jak mi odpiszę, to zareaguję serduszkiem. Najlepszy, pro, najlepsza propozycja do poradnika będzie y, serduszkiem oznaczana. Reszta po prostu będę odpisywał. I wracając do tych subskrypcji, to jest wasze życie, ja wam nie rozkazuję, was tylko proszę o te subskrypcje. No wiecie, żeby kanał się rozrósł i żeby wiedział, że chcecie więcej tych filmów, dlatego od tego właśnie są te <sighs> subskrypcje. Teraz ja wam tak tłumaczę, jak jakimś małym dzieciom, prawda? Ja wiem, że nie jesteście mali, bo wiem, kto mnie ogląda. Ehe. E, ale no. Więc ty, tyle jak na razie. I mam bardzo złą wiadomość. Znaczy, nie wiem, czy dla was, ale dla mnie jest zła. Roblox mi się nie chce włączyć, w sensie gry, bo jakiś error mi tam wyskakuje. Postaram się coś z tym zrobić i jeżeli zrobię to, postaram się jak najszybciej wrzucić film z Robloxa. E, to był taki blog informacyjny, czyli też infoblog, ale cóż, jeszcze raz, e, łapki w górę piętnaście, to robię poradnik z O B S-a. W komentarzach na dole, zresztą chyba każdy wie, gdzie są komentarze. E, pytania, no i oczywiście też e, propozycje do poradników. To było tyle z mojej strony. No i siemka.